Cześć, tu XHardX'a, dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. E, I dzisiaj jesteśmy na moim głównym koncie i potestujemy sobie Tick'a. I oczywiście jest to nowy brawler, który jest po prostu od czterech tysięcy pucharków. E, I na moje pierwsze oko nie będzie on za dobrym brawlerem. Bynajmniej teraz zagram po prostu, po prostu pierwszą rundę. Na razie testowałem go w jaskini, patrzyłem, jak on strzela i dla mnie nie jest aż tak dobry. Aczkolwiek na tryby, na trójki myślę, że może być nawet spoko. Ale zobaczymy, oczywiście przetestujemy sobie go na różnych trybach. Myślę, że możemy w sumie zacząć od Gemraba. Także w tym momencie oczywiście możecie zosta- zostawić subika z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął. Jak widzicie, są same tiki, oczywiście. Trzy tiki kontra trzy tiki, także ta gra będzie bardzo komiczna. E, oczywiście możecie zostawić mm, subika, jak już mówiłem. Zobaczcie tylko, ile tych min jest, to jest po prostu patologia, co się dzieje. Taki, taki średni ten test bym powiedział, bo jednak za dużo jest tych tików, nie? E, oczywiście łapeczka, jeżeli film wam się spodoba. Jeżeli nie widzieliście e, masnego openingu, który był wczoraj, to wbijajcie, bo kurczę, wydropiłem dziewięć postaci. E, I ogólnie niedługo będzie też e, e, opening e, dwóch pakietów. Oczywiście to będzie sześć megaboxów, także musicie przygotować się na to. I oczywiście już sub-, subować kanał z dzwoneczkiem, żeby ten odcinek was nie ominął. No i oczywiście tutaj, jak widać, lecimy. No jest bardzo dziwnie, bo kurczę, cały czas puszczamy te miny zasrane i no zobaczcie, co się dzieje po prostu. Ciężko grać jest po prostu w sześć tików, nie? No ale dobra. Oczywiście możecie bijać do klubu Mordy XHardX'a, jak będzie oczywiście miejsce, a jeżeli nie macie czterech tysięcy puszek, to e, wbijajcie e, do Akademii. No i wbijajcie również na Discorda i wysyłajcie donaty, bo za donaty akurat kupuję te pakiety, także to dzięki waszym donatom. No i też trochę włożyłem ze swojej forsy, także mm, musicie zostawić łapeczkę pod tymi filmikami. E, no i dobra, kurczę, tak się skupiłem na gadaniu, nie skupiłem się na grze i ogólnie no jest po prostu ciężko, no jest jednak ciężko grać w tyle tików, no. Jest bynajmniej dziwnie bardzo. Dziwnie się po prostu gra samy, tym samym brawlerem. Same te same brawlery, nie? Ale dobra, spróbujemy to wygrać, ale myślę, że chyba jednak... O kurczę, stracił te gemy. Dobra, mam teraz te gemy i we mnie jest oczywiście nadzieja i chyba mogę zginąć. Chociaż nie wiem. Dobra, dawaj, lecisz główko. Masz się rozbić. A, rozbiła się w główkę, no brawo. To nieźle. To nieźle wam powiem. Dobra, ale mamy, mam dziewięć, mam dziewięć. O kurczę, zginęłem. Fuck off. I teraz możemy, ta. Teraz to jakiś gościu zbierze i przegramy. Na pewno to zbierze. Uwaga, czy zbierze? Nie, jeszcze nie zebrał. Dobra, to puszczamy szybko te bombki, żeby tutaj nie zebrał żadnych gemów. Dobra, gościu ma dwanaście z naszego teamu, także chyba będzie win, chyba będzie win. Tylko niech gościu nie... Co on robi? Niech ucieka typo. Widzieliście, sto czterdzieści cztery H P mu zostało. Na farcie przeżył, ale dobra, chyba jest win. Tak, jest win, pięknie.
Fajnie, też sobie go w sumie możemy sprawdzić na Brawl Ballu na przykład. Zobaczcie, no każdy tikiem, yy, zero powera i jakiś Alex grał raz tylko, ale pozostała reszta nie, jeszcze ma jedną puszkę, widzę. To nieźle, muszę wam przyznać, nieźle, nieźle. Yy, oczywiście możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba ta aktualizacja, bo ogólnie zmienili też sklep. Myślę, że no w sumie fajnie wygląda ten sklepik i fajnie, że te skiny dodali, bo kupiłem sobie przed chwilą na drugim koncie skina do Bulla. I jest on bardzo fajny, także w sumie fajnie, że dodali te star tokeny, ale ja na przykład tutaj nie dostałem tych star tokenów, nie wiem na, na początku o co w tym, na czym to po prostu polega, dlaczego nie dostałem. Yy, ale dobra, myślę, że możemy lecieć z Brawl Ballem. Yy, jest to oczywiście nowa mapa i Hejścik też ma nową mapę, także fajnie, że oczywiście dodali nowe mapy. O, są beach, czyli fajnie wygląda to w, w sumie. Taka plażowa, taka... O, jeszcze piłka jest taka inna, fajnie, fajnie. Kurczę, tylko te tiki nie są fajne. Tiki nie są fajne, bo kurczę... To jest wkurzające, naprawdę. Kurde, trzech puści po y, dziewięć to będzie dwadzieścia siedem min, także no to nie jest fajne. Na pewno to nie jest fajne. Chyba nawet nikt piłki nie dotknął, także X D, nie? Kurczę, no... Ciężko, ciężko się tym gra. Mi się wydaje, że na solo to chyba jednak nie będzie dobre. Ale będzie spoko jak yy, na właśnie trójeczki będzie spoko. Na takie wsparcie w sumie fajne. To jak najbardziej będzie ta postać. Tylko jeżeli są same tiki, no to wiecie. Ale to z, z biegiem czasu się oczywiście uspokoi i już nie będzie tak, że same tiki będą. Wtedy będzie można trochę pograć z tym. Popatrzeć, jak się gra. E, dobra. Lecimy, lecimy tutaj. Oczywiście Tick ma mało H P, także wiecie. Ma najmniej w H P w grze. Jest jedyną postacią, która ma dwa dwieście. No i trafili nam gola niestety. Szkoda, dobra. Ma najmniej po prostu H P i przez to łatwo go zabić. Ta główka go robi na strzała praktycznie. Zobaczcie, robi go na strzała i jest po prostu ciężko. A dobra, udało mi się. Spuszczę tą główkę jeszcze, żeby zabił gościa. Dobra, zabiła. Yy, no ale jego atak jednak jest fajny w sumie w miarę. U-, ult też w miarę jest spoko, ale niestety ten ult można rozwalić i to jest wada tego ogromna. Dobra, puszczę minki i lecimy. Zbiorę piłkę. Spróbuję teraz to, coś tu wskórać, uwaga. Kurczę, niestety ta e, głowa jest szybka i mnie dogoniła. Dobra, jest jeden zero, kurczę, dla nich, to musimy teraz się bardziej sprężyć, żeby tutaj tego gola wtrafić. Dawaj, podaj tu. Krwawy, dawaj, lecisz. Kurczę, ta głowa, no zobaczcie, on, a nie, ona dwa tysiące zadaje, także nie robi na strzała. Ale praktycznie robi na strzała, to wiecie. Wystarczy, że ktoś trafi raz i już jesteśmy zabici.
Kurczę, jeszcze to nam tu trafi to w ogóle. Chyba to będzie przegrana akurat. Ale na szczęście nie będę tracił puch, bo wiadomo, nowy zadymiarz, darmowe puchy, bo się nie traci. Ach, ta bomba jest wkurzająca, masakra. Gdzie jest piłka w ogóle? Tu jest w tym krzaku, oni nie wiem co robią. Olewają po prostu tą piłkę i mają ją gdzieś, nie? No zobaczcie. Jak później grać z takimi ludźmi? Dobra. Ale teraz spróbujemy na haste'a zagrać. Tikiem. No i dobra, oczywiście to jest nowa e, mapeczka. W sumie ona jest taka fajna, ma dużo krzaków. No jest spoko i pewnie znowu będą same tiki. Że wkurzę się, jak będą znowu same tiki, bo chcę po prostu popróbować na innych brawlerów, jak będzie się sprawdzać. Mam nadzieję, że dobierze w końcu jakiś graczy, bo zobaczcie, coś długo dobiera. No i dobra, po jak krótkiej przerwie dobrało mnie do meczu, troszkę musiałem poczekać, ale jednak. No i oczywiście tiki, jak zwykle, wiadomo. Teraz każdy gra tym tikiem, chcę po prostu popróbować go. Dobra. Trzeba teraz lecieć z tą piłką. Gdzie jest ta piłka? W ogóle nie pokazuję... A nie, bo co ja, co ja gadam w ogóle, my gramy w tego haste'a. O czym teraz ja gadam? Kurczę. Trochę przesadziłem teraz, ale dobra. W sumie to ulta sobie pomału nabija ten tik tymi minami niestety. Ale jak w sumie się go poulepsza, to te miny już będą dużo zadawać. Prawie tysiąc jedna. Będą trzy, no to kurczę, będzie masny w sumie. Masna postać w sumie. Dobra. Na pierwszym powerze to wiecie, ciężko jest ogólnie. Dobra, dawajcie panowie, panowie, lecimy. Bronimy, bronimy, dawajcie teraz. Czy nie mogą nam trafić? Muszę się us- uspokoić w końcu. I robić coś. Bo na razie tak średnio. Dobra, yy, mamy o jeden procent więcej, no i oczywiście musi awczyć. To jest pewne, zawsze musi tak być, że musi po prostu awczyć jakiś y, pajac. Wiadomo. Yy, co, on cały czas awczy? Czy jak? Oby cały czas nie awczył, bo może być ciężko później. Kurczę, puścił tego. Puścił tą swoją zasraną głowę. I mamy mniej procent, zdecydowanie. Czy kolejna, no gramy, gramy, zobaczcie, z awkiem, jakimś pajacem. Później jak mam to wygrać? Bo dobiera jakichś przesranych nubów i awków. Zobaczcie, cały czas awczy gościu, nie? No ciężko jest wygrać z awkiem, nie? W teamie.
Kurczę, no szkoda, ja bym chciał, żeby dobrało w końcu jakiegoś przeciwnika z teamu, a nie. Dobiera mi co chwilę tych nubów, a u przeciwników dobiera tych lepszych graczy, nie? Tak zawsze jest. Napiszcie w komentarzach, czy też tak macie. O, ruszył się coś niemożliwego. Ale chyba troszkę za późno. Zdecydowanie za, tu, za późno. Po prostu pajac, no pajac i tyle. Dobra, udało się gościa zabić. Ale gościu też mnie zabił. Kurczę, ale no już za późno, za późno. Odpalił się już pod koniec meczu, kiedy już nie mamy szans. Ale teraz spróbujemy sobie na solo nim pograć i zobaczymy, jak na solo się będzie sprawdzał. No i dobra, lecimy sobie na solo. Yy, zobaczymy. Pewnie będą same tiki, tak podejrzewam. Bynajmniej, zobaczymy. No oczywiście, same tiki. Nie ma co w sumie na środek lecieć. O, gościu już mam w ogóle chyba trzeci power. No to, no to tak średnio mamy z gościem szansę. Ale spróbujemy, spróbujemy. Bo to głównie zależy też od skilla. Dobra, mamy dwa yy, te power cube'y. Poczekam sobie, odrodzę sobie H P. Gdzie na gościa będę mógł pójść. No dawaj, chodź tu, no, dawaj. Lecisz. Dawaj, klepa, klepa, nie ma, nie ma co czekać, dawaj. Tylko bez psiarstwa, panowie, oczywiście. O, psiarstwa nie tolerujemy tutaj. Czy zginie gościu? Dobra, udało się zabić gościa. Kurczę, te miny powalone. Ale one są zrypane, masakra. Dobra, ale jest na plusie oczywiście, plus trzy za siódme miejsce. Alby było fajnie jakby tak na głównym koncie. Plus trzy za siódme. Mm, by było masno, naprawdę. E, dobra, oczywiście dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli jeszcze oczywiście nie widzieliście poprzednich odcinków, to wpadajcie, bo każde odcinki są po prostu maśniutkie. Warto po prostu ogląda- oglądać. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!